Siema. Dzień kolejny zmagań z alufelgami. Tu już mamy trzecią. Trochę poszlifowana, trochę ten. No, mniej więcej wygląda fajnie. Tu mamy czwartą. No ta czwarta jest najgorsza. Czyli czwartą zostawiłem sobie na koniec, gdzie jest najwięcej roboty. Kurwa, tych ubytków jest od skurwysyna. Nie wiem, jak ja to zrobię. Ja chciałbym dzisiaj skończyć. Znaczy się pomalować. Wyschnie i jutro założyć i cieszyć się Passatem. A to kurwa chuja, no nie wiem. Jakie kurwa ubytki. Co za bydle jeździło po, po tych kurwa krawężnikach. Jakieś bydle kurwa. No jak tak można? No ale cóż. Marudzeniem nic tu nie zdziałam. Trzeba brać papier kurwa, szlifować. No i kurwa, no i co no. Szpachlować kurwa, bo tego się nie zaszlifuje, to jest za, za duże ubytki kurwa, za duże. A pokażę wam, jak wyglądają aluski. O, tu jest, tu jest drugie zrobione. Tu jest trochę brudne, bo wczoraj deszcz padał. A tu mamy pierwsze, ładniejsze. Moim zdaniem jeszcze z dekielkami będzie zajebiście, naprawdę będzie zajebiście. Hm. Zobaczcie tutaj. Śmiechy śmiechami, ale tutaj dużo części w zawieszeniu jest nowych. Wiadomo, tam coś tam sko skorodowane jest, coś ten. No ale co? O, tu odłazi kurwa coś. Coś kurwa gówno odłazi. No bo to się kurwa może też pryśnie, żeby było. No. Znaczki Audi. Kurwa, prestiż. No, piszcie dalej, na jaki kolor robimy zaciski.
Siema, tak właśnie wygląda efekt końcowy. Passat jest brudny, kurwa, muszę jechać na myjnię zaraz. To nagram samochodzik, jak już jest umyty. No właśnie tak wygląda. Aluski, no nie są idealnie zrobione, ale mi się bardzo podoba. Bardzo podoba. Zamówiłem już sobie tutaj naklejeczki Volkswagena, to wlecą. No i tak to, tak to z grubsza wygląda. Dobra, jedziemy na myjnię. Efekt finalny. Jak wam się podoba granat z białym? Mi się całkiem podoba. No jeszcze tutaj wjadą oczywiście te naklejki, jak wspomniałem wcześniej. Dzięki ogólnie, że, że oglądacie filmiki, że komentujecie. Nie pokazywałem wam motoru, jak motor wygląda, jak ogólnie pracuje, więc zrobimy sobie to teraz. Kurwa. O, już coś się zjebało. O, udało się otworzyć. No tak silnik wygląda. O, to może go odpalimy. Ręczny nawet jest, trzyma. O, tak, silniczek sobie cyka. Klasyczne T D I. Lekko pasek piszczy na zimnym, no ale on jest rozgrzany, więc nie powinien tutaj hałasować.
Sobie. Wszystko chyba jest ok. No, mamy takie moje wymarzone T D I. Tak on wygląda właśnie. T D I-czek. Idzie, kurwa, rakieta.